Siemaneczko, witajcie, z tej strony Eios. To nie jest odcinek o bitwie botów, niestety nie. Tylko zapewne wiele osób będzie miało problem, żeby pobrać pro wersję. Ja wam pomogę, powiem wam, jak pobrać pro wersję gry Rusted Warfare. To jest wersja Pro, wersja 1.14H3. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to musicie pobrać tą wersję. Też oczywiście pilnuję wersję. Staram się pobierać nowsze. Ale teraz wam pokażę pierwsze dwa przykłady, jak pobrać sobie pro wersję tej gry. Jak widzicie, jesteśmy teraz na Aptoidzie. Tutaj można pobrać właśnie tą grę w wersji Pro. Bo widzicie, tutaj jest wersja Pro, a tutaj jest wersja demo. Jak pobierzecie wersję demo, to nie będziecie mieć możliwości prawdopodobnie pobierania modów. I coś takiego. A pobierając wersję oryginalną, będziecie mieli. Po prostu klikacie tu na Aptoide. No i tu, ja mam tutaj aktualizację, a wy możecie pobrać sobie stąd. Oto, naciskając ten przycisk. Druga opcja. No oczywiście podeślę wam link do pobrania Aptoida i podeślę wam link do pobrania jeszcze jednej gry, jednej aplikacji. Chyba że w innym sposobem wsadzicie modyfikację do swoich folderów mods. No a tak wam pokazuję drugą opcję. Druga opcja to jest Happy Mod, czyli gdzie można ściągać zmodyfikowane lub... Przepraszam za to, ktoś do mnie zadzwonił. Da, drugą opcją to jest właśnie Happy Mod, gdzie ta gra też jest. Jak widzicie, ją znajdę właśnie. Ona też jest wersja oryginalna, bety tu nie widać. I też naciskacie to. Możecie pobrać zmodyfikowaną wersję, a naprawdę nie radzę. Lepiej pobrać oryginalną wersję. A oryginalna wersja jest niestety starszą wersją, więc lepszą metodą jest Aptoide, gdzie możecie nawet zaktualizować tę grę, nie kasując przy tym swoich modów. Ja właśnie to zrobię. Rusted Warfare.
Pyk. I aktualizacja. Żebyś miał rację. No jest, no i się aktualizacja zrobiła, jak widzicie, mam tutaj otwórz, no niestety nie mogę wam tego wcześniej pokazać, bo wyświetlała się głupia reklama, przez którą nie mogłem wam pokazać, jak przebiega instalacja. Ale teraz możemy przejść do tej gry i upewnić się, czy aktualizacja na pewno została ściągnięta, nie tracąc wszystkie dane. Nie tracąc wszystkie dane. Tak. Aktualizacja została ściągnięta, nie tracąc prawie żadne dane. To jest wersja bety. Więc jak widać. Tylko mam nadzieję, że moje modyfikacje które ściągnąłem, plus moja własna modyfikacja będzie działać, bo kurde, fajnie by było, aby Diepio działało. Teraz możecie sobie przeczytać opis tego moda. Już możecie sobie ściągać. Pod tym filmem znajdziecie film, gdzie lub na główny obok znajdziecie na komputerze film, gdzie jest właśnie wersja 2. Niestety opisałem to pismowo, bo kurde głos, zauważyłem, że wszyscy wolą widzieć to pismowo niż głosowo. No i tutaj macie teraz opis. Poznaj dokładnie wszystkie wcześniej jednostki z Więc taki był aktualnie poradnik. Już poczekajcie, bo moje mody teraz wszystkie się ładują, bo zostały wyłączone. No dobra, nie to nie. To by byłoby już na tyle, bo to miał być poradnik, a nie normalny film. Jak chcecie zobaczyć bitwę robotów, bitwę botów, które korzystają z tego moda mojego, to zostawcie pod tym materiałem 5 lajków. Bo od więcej od was nie wymagam, niestety, bo się nie da. O, są ostrzeżenia jakieś.
Bo to miało być. Bo od więcej, co ja mówiłem, o, tak, zostawcie 5 lajków, jeśli chcecie zobaczyć pokaz tego moda, jak boty walczą tym modem, moim modem, własnym przeze mnie stworzonego. W tej gierce to zostawcie 5 lajków, bo to oczywiście mój kanał dopiero niedawno powstał, w sumie już on ma już 4 lata, ale niedawno powstał i jest początkującym kanałem. Nie chcecie, żeby mój kanał stał się popularny, bogaty czy jakoś tam, to zostawcie te 5 lajków, będę wam niesmiernie wdzięczny. A tymczasem to by było już na tyle, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!